Siemanko drodzy widzowie, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale.
The World of Tedson.
Dzisiejszy filmik będzie troszeczkę inny, a to dlatego, że chcę dla Was zrobić coś takiego specjalnego i tutaj w Niderlandach chciałbym Wam pokazać, jak wygląda loteria. Za dziesięć euro kupię zdrapki i zobaczymy, ile można wygrać, czy w ogóle jest warto grać, czy coś da się wygrać, czy może jakieś darmowe losy. No zobaczymy, wszystko przed nami. Mam nadzieję, że będzie fajny odcinek, więc ja już idę do sklepu, no a z Wami zobaczę się za chwilę, jak będę już u siebie w biurze i będę drapał te zdrapki. Także widzimy się za chwileczkę. Kochani, jak mówiłem, tutaj mam dwa rodzaje e, tych zdrapek. Jedne to jest klavetje vier, e, drugie to jest spaarvarken. E, to są tylko dwie takie jedyne tutaj e, w Holandii, które są za jeden euro. Gdzie to tutaj? Tutaj. Bo reszta już są po euro pięćdziesiąt, po dwa, pięć, dziesięć. Ja zabieram się za zdrapywanie. Zapraszam tutaj do siebie i zobaczymy, ile i czy uda mi się coś wygrać. Tutaj mam pieniążek jeden euro do drapania, także zaczynamy. Tutaj muszą być trzy takie same kwoty i wtedy jak będą te trzy kwoty takie same, to, to jest kwota, którą właśnie można wygrać. Tutaj mam już dwie dziesiątki, więc jest szansa. Tu jak widać nie wygrałem nic, ale tu mamy jeszcze ekstra kans, czyli jest jeszcze ekstra jedna szansa. Jeżeli tutaj będzie dziesięć, to znaczy, że wygrałem dziesięć euro. Niestety jest tylko cztery. Przegrałem. Lecimy z kolejnym. Teraz zaczynamy zdrapka klavetje vier. Można wygrać dwadzieścia pięć tysięcy euro. E, zasada jest teraz taka, że tutaj e, zdrapujemy i pokaże się jakiś obrazek. I tutaj mamy Zeven. Jeżeli tutaj trafi się także taka siódemka, to kwota pod tym, e, pod tym obrazkiem jest kwotą wygraną. Także lecimy.
Kolejny widać, przegrany. Ale, ej, chwila. Ej, może można mieszać to razem? Bo tu mamy grzybek i tu mamy grzybek. Można wziąć i złączyć to razem. Jak widać, moi drodzy, jestem stratny o dziesięć euro. I jak, drodzy widzowie, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej e, takich e, odcinków, gdzie coś sprawdzam tutaj w Holandii, to piszcie to w komentarzach, e, subskrybujcie mój kanał, piszcie oczywiście komentarze, dajcie łapki w górę. Was to nic nie kosztuje, a mnie to zmotywuje do dalszej pracy. E, Na chwilę obecną dziękuję Wam bardzo i zapraszam Was bardzo serdecznie do kolejnych moich odcinków. Cześć!